Znajdujemy się z kamerą w Miejskim Domu Kultury, Domu Środowisk Twórczych, gdzie swój recital będzie miał dzisiaj Marcin Wincenciak, który wychował się muzycznie i nie tylko tutaj w Łomży.
Oh, alive again. Too far, too far, too far alive again. Oh, 'cause you make me feel it's real alive again. Shit, I can't go on, not in this way. And my dream I died a light away. Gonna hold out.
Porozmawiamy teraz z Marcinem Wincenciakiem, który przed chwilą dla nas zaśpiewał. Marcin, powiedz, z jakiej okazji tutaj występujesz?
To jest inicjatywa Bernarda Karwowskiego. Byłem dzisiaj na przesłuchaniach festiwalu Big Beat. Byłem w jury i z tej okazji zostałem zaproszony, żeby wykonać <laughs> swój recital dzisiaj. No to też jest bardzo sentymentalna sprawa, bo Bernard po prostu mnie bardzo dobrze zna ze studia piosenki Pop Art. No i po prostu dał mi szansę pokazać się na żywo z muzykami przed szerszą publicznością.
There was a boy, a certain strange enchanted boy. They said he traveled very far, very far, over land and sea. Every land little shine and said over. But very wise was he. Then one day, one magic day, he came my way. And when we spoke of many things, fools and kings, as he said to me, this greatest joy you will ever learn is just to love and be loved in return.
Wychowałeś się tutaj u pana Bernarda w studiu. Powiedz mi, zawsze na próbach byłeś taką osobą szaloną, nie, ciężko cię było gdzieś tam uspokoić. Jak jest teraz?
Teraz jest trochę... Nie, no teraz jest zupełnie inaczej, nie ma co ukrywać. Teraz się zmieniłem w tę stronę, poszedłem bardziej introwertyczną. Trudno jest wyciągnąć ze mnie słowo, a właściwie ja mam trudności <laughs> z porozumiewaniem się z ludźmi. I nie jestem już takim typem szaleńca, choć chciałbym do tego wrócić, niewątpliwie.
There I go, there I go, there I go, there I go.
Pretty baby, you are the soul that snaps my control. It's a funny thing, but every time I need you, I never can behave. You give me a smile and wrap up in your magic music all around me. Crazy music, music that keeps calling me so. Baby, close to you turns me to slave.
Wspomniałeś o festiwalu Big Beat.
Come and do with me a little funky, won't you do anything, baby?
Powiedz nam coś więcej o tym, jaką mamy młodzież, zdolna jest ta młodzież?
Niewątpliwie są jednostki, które bardzo rokują na przyszłość. Są też mniej zdolne jednostki, ale głównie się skupiam na tych, które <laughs> mają coś do przekazania. Było kilka dziewczyn i też było też kilka chłopaków, którzy zapadli w pamięć. No, rozmawiałem z Krzyśkiem Biernackim i on faktycznie też zauważył podobnie jak ja te talenty. No i nic, tylko brnąć w to dalej.
Very superstitious, the writing's on the wall. Very superstitious, letters about to fall.
Took the mouthful, baby. Broke the looking glass. 7 years of bad luck. The good things in your past.
Jak byłem młodszy i byłem w studiu piosenki Pop Art, w ogóle o tym nie myślałem, żeby iść w to dalej. To była bardziej rozrywka, hobby, spotkania. Nie wychylałem się zbytnio na jakieś występy solowe. Zawsze wolałem zostać z tyłu. Teraz się odwróciło to trochę, choć pod przykrywką introwertyczności, <laughs> czyli nie jestem zbytnio wylewny, ale jednak chcę osiągnąć swój cel, chcę śpiewać, chcę nagrywać.
Oh no, see walking around is the funeral. Not so serious, girl, what's your feet cold? We just getting started with the tiptoe, tiptoe, no. Waste time in a masterpiece, waste time in a masterpiece. Ooh. You should be rolling me, you should be rolling me. Ah, beautiful love fantasy, you're real love fantasy. Woo.
Get real more carefully, let's start living generously. Talk to me, baby, and we'll be play my seat go the crazy one. Let's lose our minds and go fucking crazy.
Słyszymy trochę standardów jazzowych, jako że jestem na wokalistyce jazzowej, to teraz się w tym specjalizuję. Ale będą też nowsze numery, jak Coldplay, Adventure of Lifetime, DNC, Cave by the Ocean, czyli takie bardzo popowe numery teraz na czasie. No i oczywiście też będą ballady, to co najbardziej lubię.
I've got rhythm, I've got music, I've got a moment who could ask for anything more. I've got daisies in green pastures. I've got a moment who could ask for anything more. All man trouble, I don't mind him. You won't find him round my door. I've got starlight, I got daisies, I got mom and who could ask for anything
Miło jest wrócić tutaj na scenę?
Oj, bardzo. To jest niesamowite przeżycie, gdyż no po prostu gdy człowiek się wychował w tym miejscu, to powracają wspomnienia. Ta scena, muzycy, praktycznie wszyscy ci sami, z którymi się grało za dzieciaka, ten dym unoszący się.
Ale stresik jest.
Stresik jest, bo <clears throat> nie mam zbytnio okazji do wystąpień z bandem, nawet w Gdańsku niestety. I to jest taki pierwszy, bardziej poważny występ solowy, nie ma co ukrywać.
Spójrz, szczyty już w płaszczu chmur, to na pożegnanie staw, czarny staw żegna nas wspomnieniami, gdy wrócisz tu, będziesz znów pięciu stawów szlakiem sznur, wspomnień z gór będzie ci drogę znaczył.
Czy planujesz coś muzycznego na przyszłość? Chcesz nagrać jakąś płytę? Pracujesz nad swoimi utworami?
Tak, oczywiście mam już kilka swoich utworów, swoich tekstów. Teraz pracuję nad jednym utworem, ale nie chcę nic więcej zdradzać. Będzie on utrzymany w konwencji bardziej dance'owej, popowej do radia. Jeżeli się uda, no to będę po prostu przeogromnie szczęśliwy. No zobaczymy, to jest kwestia czasu, po prostu kwestia czasu i trzeba poczekać na efekty.
To w takim razie trzymamy kciuki i życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo, Karolina. Trzymajcie się. Pozdrawiam.